Cześć wszystkim, witam was w kolejnej flashówce. Tym razem jest to gierka Średniowieczni Wojownicy. Mamy logo twórców, Rusty Arcade.
Arcane.
A sama gra nazywa się Arcane po prostu.
And this is my father,
Ale spolszczyli na średniowiecznych wojowników, no i tak.
Midorian.
A.
I used to love watching my father at work. I loved my father too much.
No dobra, jest sobie jakiś tam ziomek, który żyje trochę biednie i uwielbia oglądać swojego ojca, jak pracuje.
I had to leave. My father.
Ale musiał opuścić dom,
I knew I was made
ponieważ wiedział, że musi stworzyć swoją ścieżkę w życiu i dlatego musiał opuścić swoje dzieciństwo i ojca.
make my father's
I sprawić, że spełni marzenia swojego ojca.
So when he saw those GMGS messages, his eyes were so bright.
Dear Mr. Akamas, Glorious the Third and the GMGS are proud to notify you that your son has been accepted to be part of the most important institution in these lands. He will be trained, educated, fed, and paid until he is ready to be part of the greatest army that has ever existed.
To jest list do jego ojca i informuje o tym, że jego syn dostał się do instytucji bardzo popularnej.
He will also compete against other nations and display our power and fury.
On tam zostanie wytrenowany, wyedukowany i będzie mógł dołączyć do najwspanialszej armii.
If you agree, Akamas, Arcane must be in the GMGS offices tomorrow evening.
I felt like the luckiest boy in the world.
On się czuł jak najszczęśliwszy boy na świecie.
At that time, I didn't know what this was about, nor the challenges that await me.
Ale wtedy jeszcze nie wiedział, co go czeka.
I was very impressed at the first day of school. It was all so amazing to me. The buildings, teachers, and armor.
O rany, jak już przy... A, nie, dobra.
It was like a dream come true.
No, podziwia tam wyposażenie tej szkoły.
Hi boys, I'm Rocco, and I'm gonna be your teacher. I know you may be wondering why I'm text.
A tutaj ten ziomek będzie ich nauczycielem.
It's because today I'm gonna teach you the two most important things that any Midorian warrior should know.
Dwóch najważniejszych rzeczy ich nauczy, które każdy wojownik powinien znać.
Who made this armor and why it's so special. But first, the history of what made us who we are now.
Kto stworzył tą zbroję i dlaczego jest tak specjalna.
The strongest army to ever exist, thanks to this armor.
Ale najpierw trochę o historii, która ich zrobiła takich dobrych, silnych.
It was forged by the three masters.
Wszystko dzięki tej zbroi. Została wyklęta przez jakichś trzech ziomków.
First, Orius the designer. He died years ago.
Pierwszy Orius Designer zginął parę lat temu.
Second, Kaiser the blacksmith.
Za szybko te napisy trochę, dlatego tak skrócam mocno.
Last year he disappeared without a trace. And the third, Glorious, who was the director of this school.
Drugi tam zniknął parę czasu temu, a trzeci jest nauczycielem chyba dalej sztuki w szkole.
With their talent, they built the 30 magic armor suits. I'm going to show you what makes them so special. Watch and learn, boys.
O kurde, co on zrobi?
You can enter the armor.
Mogą wejść w zbroję.
Neat, don't you think?
O, ciekawe.
The real amazing thing about this armor
I teraz sam się zrąbał. Albo i nie.
See, I cannot die and I'm marinated. Okay boys, that's enough of your first class.
Nie może zginąć, jeżeli ma tą zbroję założoną. A, i to dlatego ich stworzyło takich specjalnych. No i to było całe intro. No. Fajne. To była zapowiada się spoko. Ciekawe, czy nie jest <laughs> w takim razie trochę długa ta gra. Spodziewałem się, że może trochę być. Ale zobaczymy. Musiałem skorygować dźwięki jeszcze troszkę. O, zobaczmy opcję, może jest spolszczenie. <laughs> No graphics to high. Wiadomo przecież. Arrow Effects pewnie. No, to wszystko ustawione inne. Remote, campaign mode. No, niech będzie ta kampania. Tutorial. No, rozegrajmy z tutorial. Movie plus tutorial. No to już widzieliśmy. Chyba że to... A, animowany tutorial. No to dawaj mi z historią.
Hi boys, this is my last class with you.
Ale on ma głos.
Today is the end of the theory classes, so pay attention to what I'm gonna teach you.
Jasne.
This is the team manager. Here you can buy and sell armor and weapons, so your team members can then equip.
Tam możemy kupować rzeczy różne, czy jak w każdej gierce takiej.
I'll show you all the basics, but you, as a good warrior, should find out and learn the details on your own.
On pokaże nam jakieś podstawowe rzeczy, ale to jak się nauczyć walczyć jakieś zaawansowane bardziej rzeczy, to my sami będziemy musieli.
Arcane, you are one of our best students. I'll take you as a leader for this example. Jaiku, you will be part of the Arcane team.
On nas przydziela do jakiejś zespołu.
I'm better than him. Why the hell should he be team leader?
It's just an example, kid. Don't get touchy.
Stupid bloody Arcane.
Kupuj przedmioty. Już mam flashbacki z tego typu gierek. <laughs> Już jedną zaczęliśmy taką przecież w końcu. No wiadomo, możemy sobie kupować bronie, możemy sobie je kolekcjonować, możemy sprzedawać. Możemy zobaczyć, jakie są właściwości ich. Na tarczy są jakieś te szanse na bloki, takie tam. Wszystko zależy od tego, jakie mamy bronie, co tyle będziemy zadawać. Wystarczy, że wciągniemy i już ubierzemy. Możemy dwa rodzaje zbroi? Ciekawe. Możemy zmieniać przyciskiem B. Może skorzystam. Chyba że nie dojdę do takiego momentu. Kurde, to ta gra jest dosyć zaawansowana w takim razie. No zobaczymy, co tam później będzie. No tak, bo teraz będziemy w zespole. Znowu w zespole będziemy walczyć. Ja lider i jakiś warrior drugi.
No, bronie zasięgowe, wiadomo. To, co możemy wziąć, albo to, co mamy zekwipowane, to będzie zaznaczone na zielono, dobra. Po każdym poziomie dostanę autosave'a. I nowe bronie i zbroje będą odblokowane. Musiał uważać w takim razie, żeby dokładnie planować swoją strategię, bo jaka jest autosave, to trzeba będzie się pilnować, żeby nie zrąbać czegoś. Last part. O kurde, to jest totalnie co innego. Mogę sobie chodzić. Kroczować. Myślałem, że będzie to tylko polegać na walce. Całkiem rozwinięta gra. No, mogę atakować tym przyciskiem. E to rzut nożem, widzę, albo coś po prostu pobocznego. Bez zmienia suite, wiadomo. Na każdą walkę dostanę potiony, żeby się tam wzmocnić, jakbym się osłabił. Mogę spasować grę, wciskając żółty przycisk. Dobra, no już dajcie mi zagrać, kurczę. To wszystko już wiem, no mogę sobie zmieniać bronię i tak dalej.
5 years later, I was a 20-year-old ready to take the last battle exam.
5 lat później byłem 20-letnim studentem. Ostatni egzamin. O, fajne, wyrzuciło mnie z gry. <laughs> Dobra, no to nowa gra, no. Fast plus tutorial. Ej, no halo, ale przecież ja tutorial już przyjrzałem. No to dobra, no. Movie plus tutorial.
Hi, boys.
Dobra, widziałem tu. The game autosave. Dobra. Zobaczmy, jak to się uda w takim razie. A, tu muszę najpierw jeszcze ubrać rzeczy. On to ma ubrane obecnie. Mogę sobie kupić jakąś coś, ale to jest gorsze od tego, co mam, widzę. Mogę sobie kupić... Nie, nie mogę nic kupić nawet, mam 100 dolców tylko. Jeszcze muszę to przeczytać trochę, sorry. Dobra, level menu. Dawajcie mi pierwszego przeciwnika. O, już boss? Dobra.
Today, our two best students will do battle.
Dzisiaj dwóch najlepszych studentów będzie w walce.
As great
Będą się starać o bycie super gladiatorami.
Jack and
Jake'u i Arcane.
the winner
Will gain
Wygrana będzie respektowana w całym kraju.
in the 50th Worldwide Warrior Games, facing the best warriors from 6 different nations.
Aha, to będzie polegać... A, na tym polega ta fabuła, że będziemy przechodzić w jakieś różne nacje i tam zdobywać jakieś te honory i takie tam wyzwania.
You are young boys, but now fight like men.
Fight like man. A co? To co? Co? Ty, on do mnie biegnie. Zostaw mnie. Mogę sobie poskakać. Co to? Kill off. Bierę. Będę kopał diamenty. Zostaw mnie! Czy on chce zrobić na mnie to, co w Minecrafcie? Dobra, trochę sobie w niego... O. No, uderzaj. Pokonałem. Easy. Co, on się odnowił? A no tak, bo nie można zginąć. Mogę zmienić... No po D nie mam nic. A drugiego suita nie mam. Dobra. A podbiegnę sam do niego. O, hops. Ty. Trochę mi się zdrowie zmniejszyło, ale w sumie to ja mam do tej pory 3 kile już, a on 0. To jest wiaderko jakieś. Ale nic z tym nie ma. I gdzie on polas, kurczę? O, tutaj jest ten cwaniak. A masz. Ściągnąłem go na hita? Bez żartów. Dajcie spokój. Jestem taki mocny aż? A masz, a masz. Oj, a teraz on mnie zrąbał. Zapomniałem użyć potiona. Dosyć szybko mi zadał to obrażenia. Wygrałem tam, easy. Jedna śmierć, tylko on aż 5. <laughs> 200 dolców, battle time poniżej 2 minut. Prawie jak w Mortal Kombat się zmieściłem z czasem. Continue. I co, mogę sobie kupić coś lepszego, fajniejszego? Z zbroi na razie nic, ale mogę kupić superaśną, kozacką broń. To mi się podoba. Dajcie mi ją. I ją założę. To będzie na sprzedaż albo dla ziomka, bo wydaje mi się, że będziemy mieli jeszcze możliwość spotkania jakiegoś kolegi do walki, nie? No, albo coś w stylu. A, i to takie proste. No chyba że będą jakieś cutscenki, jak tu będę wchodził. Team Manager. Mogę kupić jakiegoś gościa? Znaczy zaprzyjaźnić się, oczywiście. 1 versus 1 versus 1. Taki deathmatch w Koloseum. Dobra, bez ociągania. Mam już kozaczą broń. Ej, ja nie mogę uciekać od swoich przeciwników. Ale też bez sensu, żebym ja wchodził między nich, nie? No i już mam 2 punkty. Straciłem troszeczkę zdrowia tylko.
Nie, nie chcę między nimi bić. Być. Dobra. Potionek. Nie mam zdrowia, ale <laughs> mam szczęście. <laughs> Kurna, 8 killi, w ogóle nie zabili mnie ani razu do tej pory. O. I zginąłem od najprostszej strzałki. No cóż. Widzę, że te gwiazdki oznaczają zdrowie. Ale szybka wygrana. Easy peasy. Szybsza niż tamta. No już ogarniam się. No, elegancko 250 dolca. Lepsza zbroja. No dalej mnie nie stać niestety. Znaczy, stać mnie na niebieską, ale czy chcę? Ja bym, jak już, to chciał coś najlepszego zainwestować. Mogę sobie ewentualnie kupić range weapon. A, to jest takie do strzelania. To wyrąbane tam. Dobra, dobrze sobie radzę, więc na razie nic nie kupuję. Zbieram na lepsze rzeczy. Sanktuarium, 350 dolców. Lecimy, lecimy. Może tutaj będą w końcu trochę trudniejsi przeciwnicy. O kurde, dużo ich. Muszę patrzeć, gdzie kurczę celuję tą swoją bronią, bo nie wiem. Ej, 0 killi. Ty, nie wygram tego tym razem. Dobra, niebieskiego muszę załatwić. On ma mało zdrowia. Dobra, zarąbałem. Ups. Już 2 na 2. Oj! Pff, co ja zrobiłem najlepszego? On chyba nie może do mnie strzelić w ogóle, jak jestem tak blisko. Ale nakusiłem sobie teraz punktów. O, i zginąłem. 5. 5 do 3. Niebieski jest teraz najgroźniejszy. Kurczę, aż mi się trochę czymś to... Co? Halo? Kojarzy. Dobra, <laughs> to były łatwe 2 kile. W ogóle się nie spodziewali, że ja tam się stanę i w sumie ja też się tego nie spodziewałem. I chyba zaraz będzie koniec, bo już mam 8 punktów, więc wystarczy, że tylko dwóch jeszcze załatwię. No chyba, że nie. Ha! Co? No nie. Dobra, mam 10. Myślałem, że mogę to się jakoś zblokować, ale chyba jednak coś nie działa. No dawaj. A, już sobie użyję tego potiona, bo czemu nie? O, mam więcej niż jednego? Fajnie. Ale ten gościu z łukiem jest łatwy, można na nim poekspić w ogóle. No i gdzie oni wszyscy są? 14.
Powinienem używać tego, jak już stracę trochę zdrowia, bo sam nie wiem w sumie. Albo nie, lepiej oszczędzać. Ale nie w ten sposób. Zabiłem go. 15 punkcików, 7 śmierci. Czyli najmniej śmierci i najwięcej punktów. Fajnie. Najlepszy byłem i zdobyłem aż 600 kasy. Z jakimiś bonusami. I dużo mam tej zbroi. Chociaż w sumie nie, może nie. Najdroższa 300 mnie kosztuje. 400 znaczy. Mill Armor 21, Block Chance 75, Walk Speed very fast. Mill Armor by się najbardziej przydał chyba. Który tu ma największy? Ten ma 21. A, to jest generalnie najlepsza zbroja z tych wszystkich. Jeszcze mogę się przełączać pomiędzy nimi niby. Teoretycznie powinienem z tego korzystać. Dobra, to będzie main, a to będzie alternate. No, elegancko. Tylko że ten alternate to w sumie jest taki po nic, więc raczej nie będę się zmieniał zbytnio z nim. A czy mogę sobie kupić lepszą broń? No, nie stać mnie. No to pewnie będzie mnie stać po kolejnym poziomie. Zobaczmy, jest jeszcze czas. Dobra, jeszcze jedno możemy zawalczyć w takim razie. Maja Rene z nagrodą 600. A co to za jest? 1 kontra 2 kontra 2? Czy to trochę nie fair? A co to w ogóle jest właściwie? Wow. A ja jestem w teamie sam. Ale jaja. No, co? Tak kosem mnie załatwił. No. Tak, było się spodziewać, że w końcu przyjdzie taki moment, że zbyt dobrze sobie nie poradzę. O, dawaj, dawaj. Dobra, już 2 kile, nadrobiłem. Co to w ogóle, ale ta rzuta, to ja nie wiem, po co to. Więcej skakać muszą. O nie, to niebiescy. Ten zielony cwaniak mnie ściągnął z łuku. A ja go teraz zagnę od tyłu, haha. Elegancko. Dobra, no. Niech oni wszyscy będą przed... Kurczę, to mi się naprawdę nie podoba, że oni mnie ściskają z tego łuku tako strzała. To ci zieloni, ta? To ci zieloni są niebezpieczni w takim razie, a nie niebiescy. A zresztą tam. Niech będzie, że po prostu będę kogokolwiek nawalał. W ogóle to czy z tarczy nie mógłbym kupić lepszej? Nie, tarcza jest chyba związana z tą zbroją. Nie, nie zdążysz we mnie strzelić.
Dobra, już 9 punktów. O, ty cwaniaku, zabiłeś... Szybko, dobra, zdążyłem. Powinienem ogarnąć jakiś, kurczę, chyba skrót na potionka. O nie! <laughs> Zdążyłem, albo nie? Nie, dobra, zdążyłem. Zdychaj! Co tu się stało? Czemu walczę 1 kontra 2 i wygrywam to i tak wszystko? Wszyscy skaczą jak jakieś gumisie. <laughs> Ale nubki. Bez problemu wygrałem. Śmieszne. Łucznicy, kurczę, najwięcej razy zginęli, chociaż wydawało mi się, że więcej zabijali od niebieskich. Pewnie walczyli między sobą trochę. I zdobyłem tą walkę aż o 800 kasy. I odblokowałem nowego wojownika. O kurczę, zombiaka bierzemy? Niech będzie zombiak. Żeby wiedzieli, że lepiej, żeby się bali. Dobra, to jest moja broń. Więc tobie jej nie dam, ale dam ci za to jakiś tam starą broń. Znaczy zbroję ostatnio kupowałem, więc teraz można by coś z broni. I najlepsza tutaj broń to akurat mnie stać. Bardzo fajnie. I stare miecze mu oddam. No i fajnie, a to mogę sprzedać. To sobie wszystko postawiam. No. Nic, niby coś tam w tej grze pisało, że jest autosave, więc jeżeli byście chcieli, żebym powrócił do tej gry kiedyś, o ile oczywiście starczy czasu przy tych wszystkich flashówkach, które trzeba ogarnąć do końca roku, to możemy wrócić, bo w sumie to nawet jest ta gra dla mnie ciekawsza od tamtej, tak szczerze. I nawet nie ma tak dużo tych aren. Tak może z 1/4 czy z 1/3 już zrobiliśmy. No, to mam nadzieję, że odcinek z flashówki wam się podobał. Liczę, że będziecie oglądać kolejne. Na razie.